O święta duszo, na Twoje spotkanie wychodzą wszyscy mieszkańcy nieba. Aniołowie się weselą, a Najchwalebniejsza Trójca zaprasza Ciebie. Pozostań z nami na wieki.
Dlaczego Kościół rektoralny zawsze siódmego dnia lutego już od wielu lat wypełnia się prawie po brzegi wiernymi? Dlaczego akurat dzisiejszy dzień to święto błogosławionej Klary Szczęsnej? Otóż dzisiejsze święto, czy data tego wspomnienia jest dniem narodzin dla nieba błogosławionej Klary Szczęsnej, współzałożycielki sióstr Sercanek. W ten sposób, gromadząc się tutaj już od lat, każdy z nas wpisuje się w wielowiekową tradycję Kościoła. Jeśli pytalibyśmy o genezę kultu świętych, dlaczego oddajemy w ogóle cześć świętym pańskim, to możemy poszukiwać ich już w pierwotnym Kościele, w starożytności. Bo oprócz takiego zwykłego pielęgnowania pamięci o zmarłych, które było czymś zwyczajnym w ówczesnym świecie, w całym basenie Morza Śródziemnego, Śródziemnego, w całym Cesarstwie Rzymskim, o tyle już w drugim wieku chrześcijanie zaczęli w sposób uroczysty obchodzić rocznicę śmierci tych spośród świętych, bo świętymi nazywano każdego ochrzczonego, którzy dali świadectwo wiary o Chrystusie, bo na początku czczono uroczystym obchodem tylko dzień śmierci męczenników, ich narodziny dla nieba. Szczególnym sposobem oddawania należnej czci świętym i zanoszenia przez ich wstawiennictwo próśb jest sprawowanie liturgii. Dzisiaj będzie trochę liturgicznie. Od kilku miesięcy chodzę tutaj do sióstr sercanek z takimi wykładami na temat liturgii, dlatego dzisiaj w homilii też chciałem trochę o tym pięknym sposobie oddawania chwały Panu Bogu i uświęcania się powiedzieć. W tym sprawowaniu liturgii, w celebrowaniu wspomnień, świąt oraz uroczystości ku czci Matki Bożej i świętych, naszą uwagę kierujemy w stronę Boga. Dlaczego? Bo to dzięki Niemu oni osiągnęli świętość. On w sposób szczególny działał w ich życiu i chcemy w ich życiu podpatrywać sposoby na osiągnięcie świętości.
Oprócz wymiaru modlitwy uwielbienia i dziękczynienia Bogu za ich życie oraz modlitwy prośby, liturgia zawsze ma charakter dydaktyczny, chce nas czegoś nauczyć. I my przypominamy sobie, wprawdzie nie za często, bo tylko raz do roku, o konkretnym świętym pańskim. Oczywiście niektórzy mają ten przywilej, jak Jan Chrzciciel, święty Paweł, święty Piotr, bo niedługo będziemy mieć katedrę świętego Piotra, gdzie w roku liturgicznym są wspominani aż dwa razy. Ale liturgia chce nas również czegoś nauczyć. My dzięki świadomemu uczestnictwu w niej możemy poznać lepiej tych, którzy poprzedzili nas w drodze do zbawienia i osiągnęli na tej drodze życie wieczne. Liturgia zawsze będzie kierowała naszą uwagę na wydarzenia i tajemnice życia Chrystusa, bo tutaj właśnie w znakach sakramentalnych spotykamy się z Chrystusem uwielbionym, zmartwychwstałym. Każda Eucharystia jest sprawowaniem Najświętszej Ofiary. Chcemy tutaj uobecniać mękę, śmierć, zmartwychwstanie Chrystusa i tym z Chrystusem zmartwychwstałym się spotykać. Ale kult świętych może nam pomóc te tajemnice lepiej zrozumieć. Żeby zrozumieć dobrze, czym jest Pascha, czym jest przejście ze śmierci do życia, możemy wpatrywać się w żywe przykłady świętych. Kiedy przyjrzymy się ich życiorysom, świętych, wspominanych w liturgii, zobaczymy, że wielu z nich czyniło wielkie dzieła miłosierdzia. Dzisiaj, jeśli dobrze wsłuchaliśmy się w modlitwę mszalną, w czytania, możemy już podejrzewać, nawet jakby ktoś tutaj wszedł zupełnie przez przypadek i przyszedł na tą uroczystość przez przypadek, to słuchając czytań, słuchając modlitwy mszalnej, może już się dowiedzieć, że na pewno błogosławiona Matka Klara służyła ubogim, służyła tym potrzebującym, pełniła dzieła miłosierdzia. O tym mówi cała liturgia słowa dzisiaj do tej pory, którą usłyszeliśmy. Ale zobaczymy, że oprócz tych dzieł miłosierdzia inni święci szczególnie rozważali tajemnicę męki pańskiej, a jeszcze inni drogę do świętości odnaleźli w takim szczególnym umiłowaniu w kulcie Eucharystii. I w końcu są też święci na nasze czasy, chociaż właściwie o każdym świętym możemy tak powiedzieć. Święci, którzy są nam współcześni, gdzie nie możemy się już wymówić, że a wtedy były inne czasy, wtedy mogli tak żyć. Nieustannie Kościół stawia nam przed oczy coraz to nowych błogosławionych i świętych, aby pokazać, że to jest osiągalne, że to nie jest tylko obrazek, to nie jest tylko jakiś, jakaś osoba, jakiś heros, który, którego nigdy nie dościgniemy, ale że świętość może stać się udziałem każdego z nas. Moi drodzy, każdy z nas może wykorzystać, jeśli tak można powiedzieć, świętych w tym naszym zbliżaniu się do Pana Boga.
Patrząc z perspektywy czasu na życie błogosławionej Klary, żyła pięćdziesiąt trzy lata. Dzisiaj moglibyśmy powiedzieć, no nie za długo. Ale czytając jej biografię, ja muszę się szczerze przyznać, może też uderzyć w piersi, że przygotowując się do tego święta, do tej homilii, no, musiałem troszeczkę poznać tę błogosławioną. I czytając jej biografię widzę, że tym jej życiorysem można by obdarzyć kilka osób, a jeszcze na pewno wiele by zostało. Także tak wiele w jej życiu, w życiu w tych pięćdziesięciu trzech latach się wydarzyło, że naprawdę byłoby o czym opowiadać. Ale mnie najbardziej zaciekawiły te miejsca w jej biografii, w której nie wiemy właściwie nic o tym, co się działo w życiu Ludwiki. Nie wiemy nic. I nawet w tych kilku opracowaniach, które tam przeczytałem, to wszyscy się zgadzają, że są takie okresy, w którym nie wiemy, co się działo. Takim okresem jest czas dzieciństwa, w sposób bolesny naznaczony śmiercią matki, gdy nasza przyszła błogosławiona miała tylko dwanaście lat, była dziewczynką. A potem siedemnastolatka, która potajemnie opuszcza dom rodzinny i udaje się do Mławy. Tam znowu pięć lat, nieznany jest żaden szczegół z jej życia. Takie białe karty w historii to nie jest coś specyficznego dla niej. Wielu świętych, wiele też znanych postaci z historii, z życia, z kultury ma takie białe karty, takie momenty w życiu, w których można by się, mogłoby się wydawać, że nic się nie działo. I to są bardzo ciekawe momenty, bo one dla ludzi są zawsze taką przestrzenią do domysłów, a co się wtedy mogło dziać. Ale dla nas jako ludzi wierzących te momenty czy te lata z życia akurat tutaj błogosławionej Klary mogą być dla nas takim momentem zastanowienia się, jak łaska Boża działa w człowieku, nawet wtedy, gdy nikt tego nie widzi. To jest to ziarno rzucone w ziemię, które czy człowiek śpi, czy pracuje, czy jest dzień, czy noc, ono się spokojnie rozwija, bo Pan Bóg daje wzrost. Ta łaska Boża działa w człowieku. Jeden z profesorów liturgiki, bardziej on się specjalizował w roku liturgicznym, został kiedyś poproszony o przedstawienie teologii okresu zwykłego w roku liturgicznym. Okres zwykły, bo nasz rok kościelny jest podzielony na poszczególne okresy. Takim najdłuższym okresem, jaki mamy i który teraz między innymi przeżywamy, to jest okres zwykły i z nim mamy trochę problem, jeśli można tak powiedzieć. Bo na przykład teraz, dzisiaj, siódmego lutego, co dopiero skończyliśmy śpiewać kolędy, a za dwa tygodnie przyjmiemy znak posypania głów popiołem, aby rozpocząć Wielki Post.
Ale ten okres zwykły, w którym się znajdujemy, jest, nie jest czasem jakby na przetrzymanie, takim zawieszeniem naszych wysiłków, aby znowu zmobilizować się w Wielkim Poście. Mobilizowałem się w Adwencie, potem trochę radości świętowania, okres zwykły musimy jakoś przeżyć, a potem zaczniemy Wielki Post. To zupełnie nie o to chodzi. I dlatego zadano pytanie temu wybitnemu profesorowi, jak to jest z tym okresem zwykłym? Czy tam rzeczywiście się nic nie dzieje? Co my właściwie w tym okresie zwykłym wspominamy, świętujemy? Czy w ogóle można mówić o czymś takim jak teologia okresu zwykłego? I profesor Matthias Augé porównał ten okres do życia ukrytego Pana Jezusa. Kiedy to nie możemy powiedzieć zupełnie, prawie nie znamy żadnych momentów z życia poza ofiarowaniem w świątyni. Co się wtedy w życiu Pana Jezusa działo? To życie ukryte. I te właśnie takie białe plamy w kartach historii, te momenty życiorysów świętych, niedopowiedziane, możemy powiedzieć, że były takim życiem okrytym na wzór Jezusa. Też bardzo się, się uśmiechnąłem pod nosem, gdy przeczytałem drugie czytanie z liturgii godzin, z godziny czytań. Tam jest medytacja Matki Klary o miłości bliźniego i zaczyna się ona dokładnie od słów: w życiu, w publicznej działalności Pana Jezusa. Możemy inspirować się nią, jeśli mamy się uczyć miłości bliźniego. Także dzisiaj Matka Klara mówi o publicznej działalności Jezusa, a ja chciałem waszą uwagę zwrócić na to życie ukryte. Pan Jezus i tym, tą nazwą życie ukryte Jezusa nazywamy ten moment, czy te lata w domowym ognisku świętej rodziny i w warsztacie z Nazaretu. To życie ukryte to jego dzieciństwo, dorastanie, młodość, aż do wieku trzydziestu lat. Ta nazwa życie ukryte jest celowo ukazana dla kontrastu z publicznym życiem Zbawiciela, które wiódł on z dala od domu przez trzy lata. Katechizm Kościoła katolickiego przypomina, że podczas codziennych dni Jezus żył tak jak większość ludzi, bez żadnej widocznej wielkości. Nikt przechodząc koło niego na ulicy nie mógł się spodziewać, że, że to jest Mesjasz. Pracował własnymi rękoma przy ciesielskim stole oraz wiódł życie religijne poddane prawu Bożemu. A jego posłuszeństwo dziewiczej matce i swemu prawnemu ojcu było ziemskim obrazem jego synowskiego posłuszeństwa Ojcu Niebieskiemu. To codzienne poddanie Maryi Józefowi w nazaretańskim domu zapowiadało i uprzedzało jego posłuszeństwo Bogu Ojcu w Getsemani. A czy niepodobnie było z życiem błogosławionej Klary? Jest z życiem każdego z nas. Jak wiele tygodni, w czasie których z pozoru nic się nie dzieje, jest dla nas tylko przygotowaniem na momenty, kiedy będziemy poddani próbie.
Ale przecież każdy nasz wieczorny rachunek sumienia, jeśli go głęboko przeżywamy, może nam pomóc zobaczyć działanie Pana Boga w naszym życiu. Dziękować za otrzymane łaski, przepraszać za nasze braki miłości. Gdy żyjemy uważnie, to nawet z pozoru czas zwyczajny, ten, moglibyśmy powiedzieć, okres zwykły w naszym życiu, który po prostu upływa i staje się dla nas czasem łaski, bo przeżywamy go z Panem Bogiem. Jest bardzo ciekawe, czy błogosławiona Klara w czasie, gdy była ochmistrzynią przytuliska tutaj w Krakowie, spotkała się z bratem Albertem Chmielowskim, późniejszym świętym, z Bernardyną Jabłońską, błogosławioną. Czy przy okazji prowadzenia tej bezpiecznej przystani dla służących i robotnic nie natknęła się na błogosławioną Anielę Salawę, która jeszcze wtedy oczywiście nie była błogosławioną. Czy wraz z księdzem Józefem Pelczarem, współtworząc nowe zgromadzenie, nie konsultowała czegoś z Angelą Truszkowską, też późniejszą błogosławioną. To, co jest piękne w tych niewiadomych, to to, że ci wszyscy święci błogosławieni mogli się mijać tutaj na ulicach Krakowa, na Plantach, może tu na Garncarskiej i nawet o tym nie wiedzieli, że święty mijał świętego. Każdy z nich na swój sposób odczytywał wolę Pana Boga i ją realizował. Podejmował trud jej rozeznawania w tak trudnych przecież czasach i niezmordowanie dawał siebie innym. Czasem przykład świętych, błogosławionych może nas onieśmielać, ale z drugiej strony przykład świętych powinien nam dodawać otuchy. Mieli takie same środki do osiągnięcia zbawienia jak my. Słowo Boże, sakramenty, kierowników duchowych, mądrych ludzi przy sobie. Chodzili po tych samych ulicach naszego miasta, też w ciężkich czasach, bo dzisiaj też wielu z nas może powiedzieć, że te czasy, w których żyjemy, są ciężkie. I dzisiaj ci święci błogosławieni krakowscy, wśród nich błogosławiona, nasza błogosławiona dnia dzisiejszego, mogą nam służyć na wzór, za wzór do naśladowania i być naszymi orędownikami przed Bogiem. Chciałem was dzisiaj zachęcić do czegoś, co mnie w pewnym momencie bardzo pomogło w moim życiu duchowym, czyli żebyśmy się zaczytywali w życiorysach świętych. Na początku myślałem, że te życiorysy, no właśnie, ciekawa rzecz, można powiedzieć, o, o dowiedzieć się czegoś o historii, o sytuacji jakiejś nawet politycznej w tamtych czasach, wtedy kiedy żyli święci. A na dobrą sprawę tak jeden do jeden nie da się tego, jak oni żyli, wprowadzić do swojego życia.
A potem zrozumiałem coś bardzo ważnego, że w tych życiorysach świętych nie chodzi o to, żebyśmy ich życie naśladowali jeden do jednego, bo to bardzo często jest niemożliwe. Ale możemy, zagłębiając się w ich życiorysy, patrząc na to, jak współpracowali z łaską Bożą, zobaczyć, jak Pan Bóg do końca prowadzi swoje dzieci. Jak bardzo człowiek, który z ufnością powierzy się Jego opiece, może dojść do szczęśliwości. I to nie tylko tam, po drugiej stronie w niebie, ale także tutaj na ziemi. Także tutaj, gdy trudno, gdy nie wiem, w którą stronę, czy to na pewno moja droga. Żywoty świętych i również żywot naszej błogosławionej Matki Klary pokazuje, jak bardzo Pan Bóg może zdziałać wiele w naszym życiu, jeśli tylko damy się Mu prowadzić. Prośmy Pana Boga dzisiejszej Eucharystii, świętując jej dzień wspomnienia, prośmy Pana Boga o to, abyśmy z życia świętych umieli uczyć się współpracy z łaską Bożą, umieli wpatrywać się w Pana Boga i przede wszystkim umieli dostrzegać Boga przychodzącego w tym naszym okresie zwykłym w ciągu roku, gdy może się wydawać, że nic się nie dzieje, że nie ma żadnych fajerwerków, że nic wielkiego się nie stało. A tymczasem wtedy właśnie Pan Bóg chce działać w naszym życiu, chce nas przemieniać swoją łaską i coraz bardziej przybliżać nas do siebie.